Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Wojciech Jankowski, witam Państwa serdecznie. Studio Lwów jak zawsze w środy o tej samej porze, bo z dziewczynami nigdy nie jest źle, tak mówi polska stara piosenka. My dzisiaj o dziewczynach chyba nie będziemy rozmawiać, ale kto wie. Obok mnie jest również Artur Żak, który za chwilę będzie rozmawiał, a właściwie opowiadał o akcji wsparcia dla Białorusi we Lwowie, ale zanim do tego dojdzie, to Państwu jeszcze opowiemy o Światowym Dniu Fotografii, bo może nie wszyscy o tym wiedzą. Ja do niedawna też nie wiedziałem, że, nie wiedziałem, że dzisiaj obchodzimy taki dzień. Andrzej Borysewicz realizuje dzisiaj audycję tu we Lwowie, a Marcin Głos czuwa nad wszystkim w Warszawie. A zaczniemy oczywiście od ważnej rocznicy, od Święta Narodowego, które mamy już za sobą. W Radiu Wnet była bardzo długa audycja, kilkugodzinna. Paweł Bobołowicz i Krzysztof Skowroński prowadzili ją i mówili o tym wielkim dniu, który miał miejsce sto lat temu. Jest to również święto kościelne, święto maryjne, dlatego dzisiaj w, w, wrócimy jeszcze do tego dnia i do tych obchodów, ponieważ nie powiedzieliśmy Państwu, jak one były obchodzone we Lwowie. Powiedzieliśmy tylko, jak będą obchodzone tutaj na ziemi lwowskiej oraz co się zbliża na ziemi stanisławowskiej. A od czego zaczniemy? W Radiu Wnet były prezentowane dzwony. Dzwony tego dnia zagrały zarówno w Kijowie, jak i w Warszawie, ale nie mówiliśmy Państwu również o tym, że dzwony zabrzmiały na cześć tej rocznicy, na cześć bohaterom sprzed stu lat, również we Lwowie. Tak brzmiały dzwony tutaj we Lwowie w katedrze łacińskiej w mieście zawsze wiernym. A piętnastego sierpnia, co się działo tego dnia, jak wyglądało to podwójne święto, Eugeniusz Sało zrealizował materiał, którego teraz Państwo posłuchają.
Mszą świętą w katedrze lwowskiej rozpoczęły się uroczystości odpustowe Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny oraz obchody święta Wojska Polskiego w setną rocznicę cudu nad Wisłą. W liturgii udział wzięli konsul generalny R P we Lwowie Eliza Dzwonkiewicz wraz z konsulami i pracownikami polskiej placówki dyplomatycznej, delegacje szkół, towarzystw i organizacji polskich z Lwowa, duchowni i siostry zakonne. Mszy świętej przewodniczył biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej ojciec Edward Kawa.
Dzisiaj modlimy się za żołnierzy, którzy sto lat temu polegli tutaj, na naszej ziemi, na której my żyjemy. Jest to dla nas też wielkie wydarzenie, dlatego że modlimy się za żołnierzy wszystkich, I polskich, szczególnie dzisiaj oddają cześć i wdzięczność Wojsku Polskiemu, które walczyło z bolszewizmem, które zagrażało nie tylko ojczyźnie, ale też i nam, Kościołowi. Ale też i modlimy się za tych żołnierzy ukraińskich, którzy razem z naszymi żołnierzami walczyli przeciwko temu wielkiemu nieszczęściu, jakim był bolszewizm, który miał na celu zniszczyć wszystko, co jest święte, co jest wieczne.
Druga część uroczystości miała miejsce na cmentarzu obrońców Lwowa. Przy zbiorowej mogile nieznanych żołnierzy stanęła warta honorowa lwowskich harcerzy i strzelców. Przedstawiciele Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, a także lwowscy Polacy złożyli wieńce i zapalili znicze na zbiorowej mogile na cmentarzu Orląt. Kwiaty złożono również przy pomnikach lotników amerykańskich i francuskich. Ze względu na wzrost liczby zachorowań na COVID dziewiętnaście na Ukrainie, w lwowskich obchodach nie mogli wziąć udział żołnierze Wojska Polskiego. Prezes Polskiego Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie Janusz Balicki zaznaczył, że od wielu lat piętnastego sierpnia Polacy ziemi lwowskiej spotykają się na cmentarzu obrońców Lwowa.
Święta Wojsko Polskiego zawsze skupia miejscowych Polaków właśnie tutaj na cmentarzu obrońców Lwowa, ponieważ tutaj możemy oddać hołd tym pokoleniom żołnierzy różnych pokoleń, którzy w różnych okresach historycznych walczyli o państwo polskie. Dzisiaj sporo było i młodych ludzi, i ludzi starszych pokoleń. Mamy wiele miejsc do odwiedzenia w tych dniach następnych i będziemy się starać, żeby każda mogiła żołnierska była doprowadzona do porządku i oczywiście będziemy składać znicze, kwiaty, tak jak należy się zachować, żeby oddać hołd żołnierzowi polskiemu.
Polak z Lwowa Jan Tyson podkreślił, że zawsze bierze udział w wydarzeniach rocznicowych na cmentarzu Orląt.
Zawsze pamiętam, ile tu jestem, że zawsze się udawało przychodzić. W czasach sowieckich też się przychodzili Polacy na własną rękę, przychodzili, to się pamiętali o tych, którzy zginęli podczas zakończenia drugiej wojny światowej. Jak przychodzę, to z drżeniem serca patrzę, że tu tyle się schodzi osób i są i Polacy, i słyszałem i język ukraiński, wszyscy, którzy przychodzą, bo wiedzą, że ci, którzy walczyli w tych latach, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, to była walka nie tylko o Polskę, ale całą Europę.
Konsul generalny R P we Lwowie Eliza Dzwonkiewicz zaznaczyła, że uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i obchody Święta Wojska Polskiego są nierozerwalnie związane.
Polacy zawsze oddawali sprawy najważniejsze dla siebie, sprawy wolności, niepodległości pod opiekę Najwyższemu, Matce Boskiej. Nasze przywiązanie też do tradycji katolickiej jest tak nierozerwalnie związane, że nawet ten fakt, że po zdobyciu radiostacji sowieckiej Polacy, którzy chcieli w czasie Bitwy Warszawskiej zagłuszać meldunki i nadawanie przez Sowietów, nie mieli nic lepszego i czytali po prostu obszerne fragmenty Pisma Świętego. Bitwa Warszawska była tylko jednym z elementem tej wielkiej wojny polsko-bolszewickiej i my tutaj jesteśmy na ziemi, na której ten Front południowo-wschodni miał swoje wydarzenia. Za kilka dni, a dokładnie za tydzień będziemy świętować ten wielki, tragiczny bój pod Zadwórzem. Później we wrześniu jeszcze będziemy też razem w Dytiatynie.
Na zakończenie przy pomniku chwały wspólnie odśpiewano rotę.
To był materiał Eugeniusza Sały przygotowany w ramach T V Kurier Galicyjski. Przy okazji zapraszam Państwa, ci, którzy chcą śledzić wydarzenia we Lwowie i szerzej na ziemi lwowskiej, stanisławowskiej, zapraszam do kanału Telewizja Kurier Galicyjski. Usłyszeli Państwo głos konsul generalnej Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Na samym końcu zastanawiam się, co sobie bolszewicy myśleli, gdy słyszeli Ewangelię w czasie podsłuchiwania, w czasie słuchania swoich, w czasie swoich prac związanych z radiostacją. A teraz już przenosimy się do Lwowa i do dnia, który dzisiaj obchodzimy, Światowy Dzień Fotografii. Wczoraj z tej okazji we Lwowskim Muzeum Historycznym została otwarta wystawa Od złudzenia optycznego do rzeczywistości. O tej wystawie mówi dyrektor Muzeum Historycznego, gdzie otwarto tę wystawę, pan Roman Czmełyk.
Dzisiaj w Lwowskim Historycznym Muzeum byliśmy na otwarciu wystawy, która poświęcona Światowemu Dniu Fotografii. Ale to też ten Światowy Dzień Fotografii w Lwowie obchodzimy szczególnie. Dlaczego? Bo dziewięćdziesiąt lat temu powstało Towarzystwo Ukraińskie Fotograficzne w Lwowie, jednym z założycielem którego był słynny ukraiński fotograf Julian Dorosz. I właśnie te dwie daty spowodowały, że zrobiliśmy super piękny projekt razem z prywatnymi kolekcjonerami, którzy interesują się fotografią, ale nie tylko fotografią, a też aparaturą, czyli fotoaparatami. I pokazujemy to, co my mamy w Lwowskim Muzeum Historycznym w swoich zbiorach. Na przykład mamy jeden z najstarszych fotoaparatów, czyli z połowy dziewiętnastego wieku, który przedstawiamy na tej ekspozycji. I po możliwości pokazujemy rozwój tej aparatury aż do dnia dzisiejszego, czym dzisiaj robimy fotografię, czyli od takiej iluzji optycznej do rzeczywistości cyfrowej, powiedzmy. Można obejrzeć sobie w Lwowskim Muzeum Historycznym. Ale też jest ciekawe, bo wystawa ta jest ciekawa tym, że pokazujemy pracownię fotografów końca dwudziestego nawet wieku, osiemdziesiątych lat, kiedy jeszcze wykorzystywano było zwyczajne taśmy do, do fotografowania i cały ten proces przejawienia tych taśm, też drukowania tych, tych, tych filmów, drukowania samych fotografii. Też można się zapoznać, jedna gablota jest poświęcona fotografii astronomicznej, czyli można się zapoznać z fotoaparatami i aparaturą, optyką, którą wykorzystywali dla swoich badań astronomicznych fachowcy, którzy dalej pracują nad poznaniem naszego wszechświatu poza Ziemią. Także zapraszamy na tą wystawę, która obejmuje, jak już mówiłem, jak aparaturę, tak i fotografię od połowy dziewiętnastego wieku i prawie do dnia dzisiejszego. Wystawa będzie czynna w ciągu trzech miesięcy.
To był dyrektor Muzeum Historycznego Roman Czmełyk, który mówił o wystawie, która została wczoraj otwarta. Przypominam, Światowy Dzień Fotografii. Na miejscu była jeszcze, a materiał przygotował kolega redakcyjny Konstanty Czawaga, na miejscu była również koleżanka po fachu, mogę powiedzieć, dziennikarka Radia Katolickiego Lwów, która również, pani Irena Ruć, która również powiedziała kilka słów.
Dla mnie ta wystawa jest bardzo ciekawa, gdyż sama lubię brać aparat fotograficzny do ręki i często chodzić właśnie uliczkami swego miasta, Lwowa, i fotografować te czy inne elementy, które są bardzo ciekawe dla mnie. Więc ta wystawa otwiera nowe perspektywy. Z innej strony można zobaczyć swoje miasto, to dawne miasto, to niegdyś polskie miasto. Więc jest bardzo ciekawa, bo można sobie oglądać jak zdjęcia, tak i różne aparaty fotograficzne, więc naprawdę warto i zachęcam, żeby skorzystać z tej okazji.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewy przy królu i budzą snów. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Znajdujemy się cały czas w Studio Lwów, w redakcji Kuriera Galicyjskiego. Opowiedzieliśmy Państwu o tym, a właściwie Konstanty Czawaga opowiedział o tym, jak było wczoraj w czasie otwarcia tej wystawy. Obok mnie jest Artur Żak. Ja przyznam się Państwu, że nie byłem. Czy ty byłeś na tym otwarciu? Widziałeś tę wystawę?
Dzień dobry Wojtku, dzień dobry Państwu. Nie, niestety nie byłem na otwarciu tej wystawy, ale kontynuując temat Dnia Fotografii, to chciałbym po prostu się częściowo pochwalić sukcesem Lwowiaka, czyli Artura Abramiwa. Artur Abramiw otrzymał pierwszą nagrodę w konkursie National Geographic Traveler India na temat World Public Transport, czyli konkurs fotograficzny na temat transportu publicznego, nazwijmy to w ten sposób. Jego zdjęcie, które przedstawiło tak zwaną elektryczkę, czyli to jest pociąg osobowy relacji Lwów-Mukaczewo. I to zdjęcie zdobyło pierwszą nagrodę. Faktycznie muszę Państwu powiedzieć, że ci, którzy nie jechali tym pociągiem, to wiele stracili. To jest bardzo klimatyczny pociąg. Bardzo.
Pociąg niemalże Legendarny. Ja kiedyś jechałem nim i z racji sąsiedztwa dużej grupy i teraz ze względu na poprawność polityczną nie wiem, jakby to powiedzieć, żeby się nikt nie poczuł urażony, więc no, pewnej grupy ludzi e, nie usnąłem, nie zmrużyłem powieki ani przez sekundę.
No tak, bo to jest pociąg, który nie tylko przenosi w przestrzeni, ale także w czasie. Plus do tego potrafi połączyć różne kultury i etnosy, tak, z różnych części Ukrainy.
Dokładnie tak jest. Znakomite przeżycie, chociaż może nie wszyscy dobrze je znoszą, bo jedna pani się bardzo zdenerwowała na to sąsiedztwo i poszła sobie szukać miejsca, którego wcale nie miała zagwarantowane, bo może nie wszyscy wiedzą, w tych pociągach tak zwanych plackartnych, nie wiem jak to na polski przełożyć, łóżka są numerowane, więc jak ktoś rezygnuje ze swojego łóżka, to nie ma gwarancji, że znajdzie swoje. Ale my porzucamy może yy, takie dość wesołe, pogodne tematy i wracamy do tematów białoruskich, chociaż one bezpośrednio z Lwowem nie są związane, ale jakiś czas temu w rozmowie, później w korespondencji telefonicznej narzekałeś, że poparcie dla Białorusi i reakcja na to, co się dzieje na Białorusi we Lwowie jest znikome, a w międzyczasie ta sytuacja się zmieniła.
Dokładnie tak. Tydzień temu marudziliśmy tak razem na temat tego, że reakcja właśnie lwowiaków na wydarzenia na Białorusi jest no właśnie znikoma, że była jedna akcja, która zgromadziła maksymalnie kilkadziesiąt osób i mam takie wrażenie, że ktoś nas słuchał, tak? I w czwartek lwowiacy oddolnie, oddolnie zorganizowali akcji poparcia dla narodu białoruskiego. Niejako taką organizatorką nie, nieformalną wystąpiła pani Liana Mycko, e, dziennikarka, artystka, jeżeli się nie mylę, też lwowska, która e, zapoczątkowała akcję na Facebooku, do której się przyłączyło dosyć sporo osób, e, takich osób, które czuli taki właśnie niedosyt tej reakcji. E, oczywiście cała akcja była apolityczna, tak, był, było zabronione przynosić ze sobą jakąś symbolikę partyjną, wygłaszać jakieś speeche propagandowe, partyjne. Z takich akcji politycznych, no to była, tak bym to określił, może nie wszyscy tak to rozumieją, e, uczestnikiem też tej akcji była żona urzędującego prezydenta miasta Lwowa, pana Sadowego, pani Kateryna Kit-Sadowa, która chodziła, rozdawała symbolikę białoruską, czyli naklejki z flagą biało-czerwono-białą i z pogonią, karteczki, które później służyły niejako do takiego flash mobu, jak to się teraz popularnie mówi.
Pani prezydentowa do tej pory występowała pod jednym nazwiskiem, nazwiskiem męża. Czy to coś oznacza?
No właśnie nie wiem, bo od jakiegoś czasu zauważyłem, że faktycznie korzysta z dwóch nazwisk. Ciekawe, czy ma urzędowo wpisane dwa nazwiska, czy jedno.
Niejako to może jest podkreślenie tej takiej emancypacji kobiecej, tak, że
Może będziemy walczyć o głosy feministyczne w zbliżających się wyborach. Może to o to chodzi, a może o coś innego. Zostawmy panią prezydentową, a barwy, które dominowały, to oczywiście te, które teraz najczęściej widujemy w mediach.
no widok bardzo przyjemny, bo niejako kiedyś te barwy były utożsamiane tylko z jednym kierunkiem politycznym na Białorusi. Teraz widzimy, że to się stało, stały barwami całego praktycznie społeczeństwa białoruskiego, co mnie osobiście bardzo cieszy. Faktycznie cała akcja była zdominowana tymi kolorami, hasłem Żywe Białoruś. No, tutaj bym chciał dodać, że dla nas, dla Polaków hasło za wolność waszą i naszą jest hasłem bardzo, z którym bardzo się utożsamiamy, biorąc pod uwagę, że nasz rodak i rodak Białorusinów, czyli syn trojga narodów, też hołdował temu hasłu, a mówię tutaj o Kościuszce.
Tak, domyśliłem się, jak mówi Krzysztof Jabłonka, jemu nie zabraknie, nawet jak Białorusini i inni zaliczają go do swojej grupy narodowej, to i tak to jest jedna rzecz pospolita.
Tu się zgadzam.
Dziewiąta dwadzieścia osiem w macierzy, tutaj dziesiąta dwadzieścia osiem. Mamy niewiele czasu, a obchodzimy w tym tygodniu kolejną rocznicę tragiczną, ale bardzo ważną, budującą naszą dumę narodową.
Zgadza się, to jest stulecie bitwy pod Zadwórzem. To jest jedna z bitew, która jest uznana za bitwę, no, za polskie termopile. siedemnastego będą obchody. Oczywiście z powodu koronawirusa te obchody będą radykalne.
siedemnastego jest rocznica, a obchody, obchody będą dwudziestego drugiego.
Przepraszam. Przepraszam, Wojtku, masz, jak najbardziej masz rację. Obchody będą radykalnie ograniczone z powodu koronawirusa. Plany były no, bardzo szerokie w ubiegłym roku. Miało być to na poziomie międzynarodowym przy najważniejszych oficjelach obu państw. Niestety teraz no, maksymalnie do stu osób pozwalają przepisy, więc na pewno nie wszyscy, którzy chcą, chcieli skorzystać, skorzystają z danego wydarzenia. Tutaj może tylko przypomnę, o co chodziło. Chodziło o powstrzymanie pierwszej konarmii na kilkanaście godzin przez oddział Zajączkowskiego, kapitana Zajączkowskiego, który trzysta osób powstrzymał na kilkanaście godzin pierwszą konarmię.
trzydzieści sekund mamy. Jaki był przebieg tej bitwy, bo był dramatyczny?
No, przebieg był taki, że praktycznie wszyscy zginęli, tylko kilkanaście osób udało się przeżyć, reszta zginęła walcząc na bagnety. Ofi- spora część oficerów i podoficerów popełniło samobójstwo, żeby się nie dostać w ręce wroga.
Ci, którzy przeży-, znaczy, którzy zostali do końca już bez amunicji, zostali rozsiekani szablami.
Zgadza się, albo popełnili samobójstwo, albo bagnetami, szablami, stratowani kotami, koniami zostali.
Wojciech Jankowski i Artur Żak dziękują Państwu za uwagę. Andrzej Borysewicz realizował audycję tutaj w Lwowie. Na miejscu Marcin Głos, którego pozdrawiamy, czuwał nad całością. Dziękujemy Państwu za uwagę. Za tydzień na pewno będziemy opowiadać o tych obchodach. Do usłyszenia za tydzień.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewy przy królu i budzą snów. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.